Witajcie kochani, zapraszam Was na najlepszą cząstkę. Dzisiaj przyda się kartka i długopis albo nawet kalkulator, bo będziemy liczyć, ile to już cudów Pan Bóg zdziałał w naszym życiu. Kochani, dziś w Karmelu obchodzimy uroczystość Matki Bożej z Góry Karmel. To dla nas duże święto, więc oddaję Was Matce Bożej pod jej płaszcz, pod jej opiekę. Ale Ewangelię czytamy z dnia dzisiejszego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, zapraszamy Cię na to spotkanie. Wiemy, że Ty jesteś. Ty sam przygotowujesz to miejsce i czas. I tak układasz okoliczności, abyśmy doszli do tego słowa. Abyśmy się zatrzymali choć na chwilę. Duchu Święty, otwieraj nasze serca, nasze umysły. Jesteśmy w drodze. Potrzebujemy iść dalej. Potrzebujemy Twojego wsparcia, prowadzenia, światła na naszej drodze. Przyjdź, Duchu Święty. Daj nam widzieć cuda Boże w naszym życiu. Zapraszamy Cię. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Potem zaczął czynić wyrzuty miastom, w których dokonał najwięcej cudów, za to, że się nie nawróciły. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido. Gdyby w Tyrze i Sydonie działy się te cuda, które u was się dokonały, już dawno by pokutowały w worze pokutnym i popiele i nawróciłyby się. Dlatego mówię wam, lżej będzie Tyrowi i Sydonowi w dniu sądu niż wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wywyższony? Aż do piekła zstąpisz. Bo gdyby w Sodomie dokonały się cuda, które u ciebie miały miejsce, ocalałaby aż po dziś dzień. Dlatego mówię wam, że ziemi Sodomy lżej będzie w dniu sądu niż tobie. Bardzo mocne dziś słowo, ale pomyślałam sobie o tych cudach i o tym, żeby im się dobrze przyjrzeć. Zobaczcie, że mm, może ktoś potrzebuje takiego przypomnienia, to warto to zrobić. Ale myślę, że jesteśmy świadomi, że Pan Bóg działa cuda w naszym życiu. One są różne, różnej wielkości, tak byśmy powiedzieli po ludzku, większe i mniejsze.
Hmm. Warto im się przyjrzeć, ponieważ z tego zawsze rodzi się wdzięczność, a wdzięczność rozszerza nasze serce. Ale idąc dalej, warto też pomyśleć, co, de, co te cuda robią w naszym życiu. Bo cud y, to jest takie wielkie wydarzenie, w którym, dzięki któremu coś się zmienia. Pan Bóg coś nam pokazuje. Może słyszymy jakieś słowo specjalnie dla nas. Może zmieniamy zupełnie nasze myślenie. Może wydarza się jakieś uzdrowienie fizyczne. Różne mamy momenty z Panem Bogiem. I niekiedy nam się wydaje, że taki cud przydałby się w naszym życiu, bo gdyby on się przydał, to naprawdę wszystko by się zmieniło. A słowo nam dzisiaj mówi bardzo mocno. Biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido. Gdyby w Tyrze i Sydonie działy się te cuda, które u was się dokonały, już dawno by pokutowały i nawróciłyby się. Więc to nie jest do końca tak, że cuda coś nam w życiu zmienią na zawsze. Potrzebujemy podjąć drogę. Potrzebujemy podjąć takie codzienne życie z Bogiem. Bardzo zwyczajne. Zobaczcie na nasze codzienne słuchanie i czytanie słowa. To takie bardzo proste. Siadamy ze słowem, siadam tutaj na trawie przed wami, nagrywam kilka słów. Ktoś z tego korzysta, jakoś się wspiera w swojej modlitwie. I tak codziennie. Tylko to za mało. Potrzeba jeszcze to słowo w ciągu dnia przeżuwać, pozwolić mu pulsować w naszych żyłach, pozwolić mu rozkwitnąć. To taka zwykła codzienność. Jeśli o to nie zadbamy, jeśli w relacji nie zadbamy o codzienną życzliwość, słowo, obecność, to nic nam nie pomogą wspaniałe wydarzenia raz w miesiącu. One mogą się dziać, ale czy one coś zmienią? Czy zbudują naszą relację? Tak też jest z Panem.
Każdy ma swoje cuda w życiu i Pan wie, kiedy one są potrzebne. To, co możemy zrobić, to, to wejść głęboko w takie znaczenie tego cudu, co Pan Bóg nam chciał przez to powiedzieć, co naprawdę chciał w nas zdziałać. Zobaczcie, że kiedy Pan Bóg uzdrawia, w Ewangelii czytamy, Jezus dotyka chorych i oni wstają, to tam jest zawsze coś więcej. Nie chodzi tylko o nogi. Zwykle chodzi o serce, o zmianę myślenia, o nawrócenie, o przylgnięcie do Boga. A to już jest nasza praca z łaską. Warto dzisiaj podziękować Panu Bogu za te wszystkie cuda, których dokonał w naszym życiu. Zobaczyć, co z nich wynikło dla naszego życia. Zobaczyć, jak je niesiemy, jak z nimi pracujemy. Czy to już może zamknięty rozdział? Czy wciąż noszę w sobie? Warto wzniecać takie żywe wspomnienie o tym, co się wydarzyło. O tym, że Pan Bóg powiedział mi trzynaście lat temu, że mnie kocha. I On mi to pokazuje codziennie. Tylko ja mogę nie widzieć. Zróbmy sobie dzisiaj taki spis, spis cudów <laughs> w naszym życiu, w życiu z Bogiem i dziękujmy za to. Dobry Ojcze, uwielbiamy Cię. Ty nas prowadzisz. W Tobie chcemy się ukryć. Ty jesteś Bogiem pokoju. Bardzo Ci dziękujemy za te wszystkie Twoje dotknięcia, za te wszystkie dary cudowne, które wydarzyły się w naszym życiu. Chcemy być ludźmi pełnymi wdzięczności za to wszystko, co się wydarza z Twojej łaski. I nie chcemy, aby te cuda były takie jednorazowe. Chcemy nimi żyć. Mieć pamięć na to, co się wydarzyło. Chcemy czerpać z tego skarbu. Uwielbiamy Cię, Ojcze. Boże miłości. Amen. Dziękuję Wam, kochani. Życzę Wam, aby to oglądanie cudów rozszerzało nasze serca, aby nam dawało radość i pokój. Do zobaczenia i do jutra.